You. California dreaming about you.
Już nigdy więcej nie będę na nich krzyczał, niech tylko wróci moje stado do mnie.
Właśnie kurwa, niech pan Jurek trochę w końcu zacznie myśleć. Bo nie będziesz w moim stadzie, Jurek, kurwa, jak nie będziesz myśleć. Ja tu zapierdalam z lasu, zrywki od chuja, jak to się mówi. Ty mi tu dzwonisz, że ci się śpieszy, a wszystko rozjebane.
Pomyśl trochę.
Wszystko rozjebane.
Ale idziemy tak, człowieku.
Jak idzie? Idzie nie?
No jak? 4x4 tam na Piaskową pojechałem, kurwa, ale Co?
No to o co ci chodzi? No to o co ci chodzi?
Co?
Pomyśl trochę.
No pomyśl trochę, kurwa, to by zrobił. Leni mnie w chuja zrobił, bo nie wiedziałem, że jest nówka tarcza założona.
Widzisz?
Pomyśl trochę, ona się ułożyła, wytarła się. Ja po prostu sprzęgło podciągnął. Pomyśl trochę, ale chuja tam będziesz myślał.
Nie?
Nadajesz do myślenia.
No a nie? Sam mówię, że jak ktoś ma dwójkę, to już myśli. Młody tak zawsze wtedy, jak robiłem na Polbruku, coś do mnie pan mówiłeś. Jurek, on ma dwójkę, nadaje się? Jurek, on ma dwójkę, nadaje się? <laughs> Pieniądze. Jadą ogry. Daj dziadek, bo już jest kurwa za 15. A Zelik co? Zelik! Śpina jebany. Zelik, Wiesław do Jurka.
Jest! Jest! Sprężyna!
Dziadek, 2 godziny.
Pierdolę. Kurwa,
Użyłeś?
Pomyślcie trochę, zanim coś zrobicie.
Gotowy.
Agata dzwoniła. Liście są.
Gdzie?
Podpadały kurwa Roniego. I od chuja.
Wiesz, że jutro nie wiem, czy we trzech nie będę.
A chuj z nimi tam się martwisz, kurwa, tam pierdolę.
Ja bym jej dawno pozwolił. Pomóżmy tutaj naszemu majstrowi.
Mózg się lasuje. Wiecie, że już zrobiłem w tej chwili? Skończyłem.
Dobrze, cieszmy się.
Ja cię pierdolę.
Trzeba to opić, nie?
Ja jadę z Karolem gdzieś do fregaty albo do Bałtyku chociaż.
Jakie Bałtyku? Nie, to lepiej. Kowala klucze?
A te? To jest wszystko do MBK tu
Jest Wiesław, liściowy Wiesław. Dla Wiesława tylko są ważne liście, nic więcej. Nie spytaj się teraz, powie majster, jak ci poszło w naprawie, nie? Po chuj.
Tak bez bicia.
Po co?
Co chcesz?
Mów bez bicia, pierwszy raz zapierdalałem.
A i pieniądze oddaje od razu, 50 zł wisi.
Co?
On?
Ja nie.
Wiesław?
Ja.
Ja sama wisi.
25.
Wiesław wisisz coś Jurkowi?
Co byście tu narobili?
A chudy? A, ty, akumulator, on mówi.
A za akumulator jakiś pieniądze chce.
Stówkę jakąś.
Ja mu kurwa, gdzie się giera?
Na akumulatora. O!
O, ptaszku.
Ja ci dam kurwa, ty kurwa 46 zł.
Tak, właśnie, akurat.
Jeszcze kurwa z dwie dychy musisz mi dołożyć do tego
Dopłacasz.
I chciał zrobić dziadka na siekierę i na akumulator.
interesu. A co kurwa?
Jak siekiera? A przecież...
Ja!
Mieć kurwa w chuja granie.
Na siekierę i na akumulator.
Pierdolę, ale cię wydymał.
No i kogo wydymał?
Zero się nie odezwał o akumulatorze, jeszcze stracił na tym.
Bo siekierę.
Ja!
Siekierę przejebał, 46 zł kosztuje.
Dokładnie.
Pokazywałem temu.
Dziadek ma tak, rodzinę, wnuczki, kurwa, gospodarstwo, las utrzymania, on kurwa na akumulator chce.
Spokój kurwa.
Jajka po 4 zł teraz ma.
O, patrz go.
On kurwa tu jeszcze jakiś akumulator był.
Jeszcze chcesz?
Tak, wymyślał historię jakieś.
Jak chcesz, ja ci dam dwie dychy za akumulator, ale kurwa siekierę kupię na twój koszt.
Od razu 4 dychy.
Jarek masz jajka po 4 zł?
Co chcesz?
Jak chcesz.
Bo ja se siekierę tam gdzieś narucham jakąś starą, nie?
A czyja siekierka była?
Z czonkiem.
Moja prywatna!
O! Ile ona lasu wycięła, nie kurwa,
Łe!
Tak.
prywatnego.
Ile świniaków ubiła i koziołków.
Skurwisyny jadą, co im się
Czonkiem.
Nie, przyjedzie, chuj mu.
Ta! Ja ci chuj nie się nie.
To nocka bestia.
Czonkiem.
O, można, nie? To nie jego przygupy, kurwa, bo państwówka.
Ale kurwa, Embek kurwa kręci kołami.
Dobra, jedziemy, kurwa, bo pieniądze czekają.
Nie wiem, na koszalin uczyć się jeszcze musimy.
Tak? Uwaga, dzisiaj jeszcze?
Na którą macie?
Na 16:30.
Uczył tam nie
Zarząd jedzie przy wypłacie, co się będzie działo, nie?
4 na 4 na piaskowe jak wjechałem, kurwa kręci jak szalony.
Koks, dziwki, wszystko.
Tak? Jeździłem.
Z czonkiem.
Tą nawarą?
<laughs>
Pizdo.
No czym, kurwa? No kręci kołami.
Pizdą z kaczki. No kręci, no.
Embekiem!
No.
A kółeczka też?
Przeproś teraz go.
Instrukcja nauki jazdy.
Jeż, patrz.
Jednak nie.
U dziadek się uczyłeś, a on Karolek robił?
Ta, uczyłem się kurwa, nawet nie przeczytałem, jak ten będzie jechał po drodze i mi mówi, że
Jak ty czytać nie umiesz.
No,
Będzie czytał.
będzie mi czytał.
no.
Niech czyta.
No.
<laughs>
Dziadek się podpisuje kuku krzyżyk.
Będę czytał 25 zł za godzinę czytania. Poczytaj mi, mamo, Zelik.
A Piotr.
Poczytaj mi, mamo. Skacz, skacz, skacz.
Z majstrem, kurwa, ja nie wiem.
Spokojnie. Kasa niewypłacona, spokojnie.
Mówi, że 500 zł na koncie ma wpłacone, nie?
Co ty mu kurwa wierzysz?
No nie wiem, tak mówi.
Temu cyganowi, to jest największy cygan kurwa.
W zachodzie Polski.
Czemu tak o chudy mówisz?
Kładzie.
Patrz na chudego, tak mówi biednego.
Tobie mówi, kurwa.
Nie Wiesiu jest.
No Wiesiu, patrz o. Wiesiu już zagwozdkę ma, kurwa. Mogę się nie odzywać.
Podrapię się, coś zrobię.
A on wczoraj znalazł tam siekierę, dziadek, tylko cicho. Wczoraj mi pokazywał, jak znalazł.
Ten o dębie ci mówił leśnik?
Dębaba?
Cwaniak, nie?
Mhm.
Dobrze gra.
Kiedy ruszamy?
Nie za akumulator.
To na poniedziałek.
Serio.
Siekierkę nie.
Ola Boga, co ja zrobiłem?
Ja na poniedziałek chcę odebrać. No to ile to pierdolniecie, ja co innego będę robiła.
O.
Pierdolniecie za 40.
Skoczę zawsze na dwie nóżki.
Jak kot.
Że przy dziadka domu będzie musi się umyć.
Do ciebie?
U siebie.
Do niego jedziesz?
Z chudym.
To co, jutro czy jak?
Nie mów mu. Piotrek, kurwa.
Piotrek, kurwa, jeszcze się dzień nie skończył, a ty już myślisz, kurwa, o jakichś kokosach.
No, Piotrek strasznie się zrobił.
Ale to jest kurwa zjebany kapelusz.
Nie, zobacz.
Czemu tak o Jurku mówisz?
O gwoździach myśli nowych już będą.
Co?
Nie wiem, co powiedział, że wszystko oddał. Wszystko, że nie ma.
Co?
Nie, tak będzie, nie?
Co ty?
Może będzie.
Tu chudego będzie właśnie tyłek otwarty. I u Zelia dupa otwarta będzie w domu. Przed wypłatą i po. Czemu Jurka mamy ubić? Przecież chudy mówi, że się ubić mamy.
To dobry człowiek. Żeby sztuką na lesie przyjechał.
No, ci mówił chudy teraz. Niech go. Czonkiem. No, Zelio się cieszy. Zelio, kurwa.
Jarek się cieszy, jak się tak o nim mówi, nie? Poduszką.
Upołóż, kurwa.
Mleczko.
Nie! Ty chodź tu. On idzie niech pierwszy, jak zawsze, to jest jego miejsce przecież. Później wchodzi.
Idź tam grubasie, jedź, bo jesteś wielki, ja tu jadę z tym.
Czemu? Czemu?
Z uczniami wyszedł.
Nie, jak? Ale kamera się.
Zelio!
Kamera akcja. Akcja, kamera akcja.
Pytami.
Mordeczko jakiś wieś.
O, dobra, dziadek muza.
Teraz skąd ustaw?
Z tyłu. Kurwa. Żaba.
Ale mi się udało go zrobić, ja go pierdolę.
Dzięki mnie.
Dziadek, kurwa, teoria.
Ty kurwa przyjechał, klucze kurwa przywiózł i
No na telefonie do mnie Jurek mówi, ty. I na telefonie Jurek mówi, Karolek, jak to siła.
Jeszcze mnie kurwa wywlekli do lasu jeździć.
Nie, mi się zdaje, że dziadek ktoś przypierdolił jakiś politę, bo nie chce kierować.
Po lesie.
Tak.
Mówię.
Właśnie.
Silny się najarał.
Robił sobie sam.
I po kieliszku, cyk.
A jak tutaj przychodziły te takie szlachetne.
I fajeczka, puch.
I z kitkami, pyk.
Gdzie tu takie sarenki z lasu wyłaziły na dwóch nogach? Gdzie?
Żaby.
Lole.
Może jechać.
Da się wyklepać.
Jedź.
Chudy, ten, Jurek. No zobacz i co zrobiłeś z Zeliem, jaki jest smutny. Powiedz mu coś o tej akumulatorze i siekierze, bo
Ja pierdolę.
20 zł i siekiera nie.
ciągle smutny jest, zobacz.
No.
Ja mu mogę dać dwie dychy za akumulator, ale 46 będzie płacił kurwa.
A jeszcze koszty manipulacyjne, obrotowe, nie?
O ja.
Paliwo, to jest te sprawy.
A chuj się.
Wziął? Na chuj brał taką rozjebaną.
A on powiedział, że ona była nadpęknięta siekiera na członku.
Tak mówił.
Pewnie.
No tak powiedział.
No a jak?
No.
No, no.
Rozjebana przecież była, chuj.
No ale już!
Na czym miałem? Ręką bić?
Jak wziął, już była rozjebana.
No przecież wiem.
No to jak? Była nadpęknięta, ja za siekierę.
Była taka wziął do niego. Długo nie będzie. Nie wiem, dałem władzy, bo do roboty nie przyjdzie. A tak to...
Nie dała?
Ja nie chciałem, bo do roboty by tu nie przyszedł. Ale kolega jest.
O, Balbina.
Ty mu postaw.
Nie. Kombinujesz, no?
Ty, poczytaj mi, mamo.
No i tak przyjdzie, nie przyjdzie, bo a nie przyjdzie, to jak o ciebie pożyczy, tak się napierdoli.
Gdzie? Jak mu stówę stoi, to do stówę mu starczy.
Kasa.
5 dych.
Nie mam drobny tu.
Koło sklepu.
Ale to nie zginie, to trzeba będzie.
W rodzinie nie zginie dziadek.
Nie, ja bym stanął koło sklepu i zmienił.
Aj to.
Właśnie, czas rozliczeń. Kto, co, komu, kurwa, tak.
Nie, kurwa, nie, że 3 miesiące, kurwa, zwłoki.
Dokładnie.
Procenty, nie?
Czas, co do komu, żebyśmy byli, wiesz, żebyśmy po prostu, żebyśmy się lepiej czuli też między sobą po
50 zł to już jest jakaś lepsza kiełbaska na śniadanko, na obiadzik.
Pomyśl, ile to jest kurwa kopert za 5 dych.
prostu.
No, kopert jak kopert, ale zawsze można kupić sobie papieroski do roboty.
Nie, po prostu bądźmy według siebie tacy w miarę uczciwi chociaż.
Kawkę na cepenie. A nie zwlekać i zwlekać i zwlekać.
Tak. Chudy, cześć, zaraz co chudy na
Co się
15, mieści
przykład.
uczecze, to się nie odwlecze.
15. Słyszycie? Co? Słyszycie?
On zamiast mądrzeć, to on
No wiadomo, Co?
O ja. Czemu tak się chudy ciśnie dzisiaj?
Aha, pojechała Paweł, chodź kurwa.
Trzecia już? Ubiodek.
Jedziu, koloneczka.
Co ty?
Chudy, zostaw to, powiedziałem.
Dziadek po liście zajedzie raz na odcinkę.
Powiedziałem, zostaw to, chudy.
Nie, bo to się od szyby odbija.
No i co mi to a chudy kieruje?
Ale mówię mu.
Gdzie ty jedziesz w ogóle?
Do roboty, nie?
Do niego, do domu.
No obiadzik.
Kasę liczyć.
Ja bym bardzo prosił pod spółdzielnię, bo mi się pić chce.
To ale co ci się... Nie wkurwiaj mnie.
Nie, ale no...
Spokój tam, gówniarze.
Ciszej, Dziadek rozmawia.
A jutro ich odbierzemy.
Odjebało? Odjeb chudego, odjeb chudego, odjeb chudego.
No, za 15 minut,
Patrz, ham!
Dobra.
spokój. Za 15 minut będę po ciebie.
Bo chudy się cieszy, bo wypłata dzisiaj.
No w domu będziesz?
Tyłek otwarty.
Dobra, wyjechaliśmy do domu.
Czy będę musiał od Remigiusza zaliczkę wziąć?
Jak? No.
Zaliczkę wziąć.
Będzie musiał wziąć zaliczkę jutro.
Nie muszę.
Tak? 17 tysięcy prawie weźmie zaliczki.
Dziadka będzie ciekawe, ile miał liści.
Na liście się schodzą.
Weź, bo przewiewa, kurwa.
Młoda sama sygnata już nie ma. A sygnata sama 400.
Jurek, co tak się wozisz? Zjedź trochę, kurwa. Pierdolony.
A kto to kurwa jechał tam?
Aż się chudy cieszy.
Tak,
Niedobrze, bo nie wjeżdża, przecież ma możliwość
Nie, kurwa.
tak trzymaj, Jarek.
jechania.
Oni mają pomocy, jakiego chuja chcesz?
Tak, Jarek, tak trzymaj.
Pomyśl trochę.
Pierdol się modli teraz.
Patrzymy, ma tam trzech byków, wracają się dziadka.
Super.
Bez kosztu. Wita, dalekich i bliskich.
Przecież, kurwa, mieliście na Rosowe wszyscy lecieć.
A chuja skończyli tam, kurwa.
No to o co chodzi?
Bo Reni dzwonił, że mamy ich przed. Poszłem tam, zobacz, tam kurwa takie trawsko jeszcze skarpa do zajebania.
Ja pierdolę. No to właśnie Taudi dzwonił, że macie wszyscy na Rosochę jechać, później przyjechać po nas.
Mleczko dawaj.
Przywoziłeś tamte, nie?
Nie.
Przywieź mleczko tu.
Jak zagramy w pani zo, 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 pani sia, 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 pani zo, pani sia, pani Zosia męża ma, a ten mąż, mąż, mąż.
Chudego. Dawaj. Zajechać się kawałek. Mleczko.
Nie, nie, nie.
Daj maszynę. Dawaj.
Pani zo, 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 pani sia, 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 pani zo.
A czemu ty ze mną razem kładziesz?
Coś ci rodzi.
Osa! Dawaj.
Szybko.
A jajka z tego wyciągnął. Nie ma.
Dinozaura? <laughs> Jak ty myśli teraz? A gdzie to były? Co? Osy? <laughs>
Zajebane mleko. Zatrute.
Uważaj. Drewniany? Adrian.
Tam.
A?
Mleko!
Gut! Chudzielec, dąb lepiej nie daje, czy nie? Jak się przeciąć?
Dobra!
Szybko!
Zostaw! Kurwa!
Nie! Przyjeżdża!
A kurwa! Ardian! No dawaj to! To lekko natnij!
O!
Brawo! Natnij! No dawaj! Jeszcze!
Proszę!
Ale siła, to jest siła, zobacz! Tu go natnij!
Korupcja w Polsce!
Taki pojeb, kurwa.
Mleko,
Nie!
Mleko kokosowe.
Mleko kokosowe! Lekko na ci, oto!
Dezaftan jest niezawodny przy wszelkich zmianach w jamie ustnej. Pomaga na afty, ale również na urazy wywołane przez aparaty ortodontyczne lub protezy, a także na próżniaki.
Nie, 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 tak się kurwa bawić nie będziemy. Nie, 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 nie. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, stop, kurwa, stop. Pogoń tego bałwana. Posłuchaj, kurwa.
Szybko, że się pierdoli.
Albo wy w chuja waliliście. Odbierz.
Jak kurwa w chuja.
Nie, tak se możesz pokazywać jakiemuś gnojkowi. Letnia, kurwa letnia.
Halo?
Tu masz sos ułożyć ładnie.
Nie, tu będę jechał, tu.
Ale dęba też.
Dobra.
A tu masz zabity byś tak pociągnął.
No.
Jak tam nie sięgnę dźwigiem?
A mleczko?
Nie sięgnę dźwigiem. A tak już na pół nie walicie takich, nie?
Nie.
Takich też nie, nie?
Mogę przewieźć.
Gdzie?
Nie wiem gdzie teraz.
Niech piechotą idą.
Gdzie?
Czekaj, skoczymy tu najpierw, co?
Będą siedzieć?
Zbeczkujemy tu najpierw ten mleczko.
No jeden zrobię.
No.
Nie będę tego upał, kurwa. Te są grubsze od tych. Pierdolę.
Tego zaraz w cęgi jebnę, on pęknie.
Ale klin jest.
No to clean, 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 clean.
Żaba uczyła ostrzyć.
Widzisz? Możesz się musi wszystkiego uczyć, żaba.
Nikt nie ochota mnie uczył, kurwa, tak?
I to masz ściągnąć, ludzie mówią.
Co? Co?
No. To kurwa, to.
Wy? Nie.
Ludzie się śmieją.
Śmieją się?
Znaczy śmieją, no mówią. Długie baty żeście zrobili te świery? Ale poskładane to było strasznie osa, kurwa. Takie cieniutkie posłusz. No to jak wiesz? Od chudy zostaw, ja to jebnę, dźwigiem. Z 5 metrów zobacz jak to, 5 metrów zobacz jak to pęknie. Zostaw.
Jeszcze tego, nie? Grubego, czy nie? Na pół?
Nie. Jest na 3-4.
Na 3, na 4, to nie są już bajery, na 5.
Na 6.
O. Kiedyś te takie kurwa szkolne gry takie, nie? W pierwszej, drugiej, trzeciej klasie, takie klasowe, nie? Debili z nas robili, takie skakanie, ustawiliśmy się w rzędzie, nie? Skakanie jakieś takie na czas, nie? Druga klasa obok. Człowiek się cieszył jak debil, kurwa, nie?
Piotrek.
Niech da fajkę, Piotr. On pali. Będziemy go szantażować teraz. Ty. Mówię ci, zostaw jego pierdolne. Czemu?
Klina nie wyciągnął.
No to już klin wyleci, tak?
Kurwa, to musi gdzie?
A ten?
Nie?
O, widzisz?
Podnieś go,
Piotrze, Łotrze, Piotrze, Piotrze, bliźniaka trzeba kłaść, bliźniaka. Woo, woo. Piotrze, Łotrze, Piotrze, Łotrze.
Nie Piotrek.
I fajeczka, i fajeczka za fajką, i żrem, i fajeczka. Piotrze, Łotrze. Rzuca kaskiem. Czy nie twoje, nie? Swoje myślisz, że rzuca? Gdybyś miał zapuścić?
No jak? No tam z samochodem leżał.
Piotrze, Łotrze.
A Jurek jeszcze na tym?
A chuj wie, gdzie on jest. Szybko ci osa poszło z tymi pułapkami. Baty takie długie po 30 metrów.
Piotrek kazał tak.
Ja puszczałem ci.
No, a osa co robił?
Leżał.
Kurwa, tak poskładać, wiesz co? Posusz świerkowy. I co powiesz swoim fanom teraz? Czemu nie poskładałeś?
Mam wyjebane.
No mów, co powiesz.
Mam murzynów od tego.
<laughs> Co ty masz jakieś triki, kurwa? <laughs> No ty kurwa. Chodź, chodź, powiedziałem.
Weź zamknij.
Jeśli jesteś młody Polak, to ci nie jest obojętne, jak ta ziemia ma wyglądać. Jeśli jesteś młodą Polką, to ci nie jest obojętne, czy ci mówią brać czy siostro. Jeśli jesteś młody Polak, pewnie kochasz swą ojczyznę od południa do Pomorza.